Nazywam się Michał Knura, jestem dziennikarzem lowkraków.pl, a po godzinach prowadzę dla Was rozmowy w ramach podcastu Krew, pot i sport. Zapraszam do słuchania. Mistrz dwóch kółek Czesław Lang, od wielu już lat dyrektor Tour de Pologne. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Michał Knura, Krew, pot i sport. W dzisiejszym odcinku gość, który najwięcej kilometrów w życiu chyba zrobił na rowerze niż samochodem. Czy jest inaczej, panie Czesławie?
No chyba tak, na rowerze ponad pół miliona kilometrów, bo będąc sportowcem przez 20 lat, szczególnie te ostatnie lata, kiedy byłem kolarzem zawodowym, to prawie, no były takie lata, że prawie 40 tysięcy kilometrów się przejeżdżało jadąc, nie wiem, Giro d'Italia, Tour de France, startując w wszystkich wyścigach klasycznych, dużo trenowaliśmy. Poza tym też kiedy ja się ścigałem, no to były te kilometry dłuższe. Teraz wiadomo, są związki zawodowe kolarzy, na przykład jak robimy Tour de Pologne, to średnia etapu nie może wychodzić więcej niż 180 kilometrów. Możemy zrobić jeden etap 240, a pozostałe już muszą być o tyle krótsze, żeby ta średnia no, nie przekraczała tych 180 kilometrów. Ja pamiętam takie najdłuższe etapy, kiedy startowałem, no był na przykład etap 340 kilometrów, 11 godzin na rowerze. Czyli naprawdę nawet jakbyśmy siedzieli tutaj te 11 godzin, to by nam było ciężko, prawda?
To był prawdziwy krew, pot, łzy i sport.
<laughs> No, dokładnie tak, dokładnie tak.
Panie Czesławie, pamięta pan ten czas, kiedy podejmował pan decyzję o końcu kariery? To przychodziło z czasem, czy to była taka nagła decyzja?
To mi przyszło w tym momencie, kiedy poczułem się, że nie jestem sobą w takiej mojej koronnej konkurencji w jeździe drużynowej na czas.
Tam, gdzie były medale też drużynowe.
Tam, gdzie były medale, gdzie zdobywałem medale Mistrzostw Świata, gdzie z Leszkiem Piaseckim w jeździe parami, bo to bardzo podobne, zdobyliśmy tytuł taki nieoficjalny Mistrza Świata, Trofeum Baraki, w dwójkę przejechaliśmy 100 kilometrów ze średnią przeciętną 54 na godzinę. To naprawdę był niesamowity wynik. No i jak już zobaczyłem, że w tej drużynie jadąc już się zaczyna męczyć, to mówię nie, to już jest taki czas, żeby te 34-5 lat już to skończyć. I akurat się taka sytuacja stworzyła, że była możliwość zrobienia grupy zawodowej, gdzie zaproponowano mi, żebym został dyrektorem sportowym i założyłem taką pierwszą międzynarodową grupę zawodową, się nazywa Diana Colnago Animex, czyli ze strony włoskiej była firma Diana, producent butów, był producent rowerów Colnago, Ernesto Colnago i z polskiej strony firma Animex. Bardzo prężna na tamte czasy, wszystkie centrale handlowe, wszystkie mięsne. Ja żałuję, że ta firma upadła, bo to było niesamowicie bardzo prężne przedsiębiorstwo. Mieliśmy wszędzie swoje marki, na przykład marka Szynki Krakus, Jano w Stanach, wszędzie, wszędzie. No i oni potrzebowali takiej reklamy międzynarodowej i tutaj wpadliśmy na pomysł, żeby kolarstwo włączyć do tego. I naprawdę bardzo fajnie to się przyjęło, ale to, co mogłem zrobić, mogłem to zrobić, że zakładając tą grupę włosko-polską, mogłem do tej grupy taki warunek dałem, że chciałbym, żeby było więcej Polaków, żeby nie tylko byli, bo Włosi byliby świetni, bo był Giuseppe Saronni, mistrz świata, zwycięzca Giro d'Italia, był Franco Ballerini, zwycięzca wyścigu Paryż-Roubaix, Franco Chioccioli, który wygrał również Giro d'Italia, naprawdę no, top topów, nie? A z naszej strony mieliśmy Leszka Piaseckiego, którego też do tej grupy włączyliśmy, ale ja mówię, kurczę, chcemy mieć polskiego sponsora, to musimy mieć polskich zawodników.
Patriotyzm się odezwał troszeczkę.
I wtedy podpisałem umowę z Zenonem Jaskułą, ze Zbigniewem Spruchem, z Markiem Kulasem, z Markiem Szerszyńskim. Wciągnąłem tych Polaków do tych grup zawodowych, żeby też, bo wiadomo, że już kolarstwo amatorskie się kończyło, że to była jedyna droga, żeby otworzyć im i dać możliwość startowania w tych wszystkich najważniejszych wyścigach. No i mam satysfakcję, że pierwszy wciągnąłem, nie wiem, Jaskułę do zawodowego peletonu, który później stanął na podium Tour de France, że Zbyszek Spruch został wicemistrzem świata zawodowców, o którym nie wszyscy pamiętamy, a to był niesamowity wynik. Także Marek Szerszyński był szósty na Mistrzostwach Świata w Japonii. Leszek Piasecki, no, jako kolarz wygrywał wiele razy czasówki, założył koszulkę lidera na Tour de France. Tak, ta grupa naprawdę była bardzo, bardzo, bardzo mocna i to była ta decyzja. Podejmując tą decyzję, nie odchodziłem z kolarstwa, ale zostałem tam na 3 lata tym dyrektorem sportowym.
I ze ścigania przeszedł pan jakby bardziej na zarządzanie i to trwa dalej.
Ze ścigania przeszedłem na zarządzanie, na kierowanie tymi kolarzami, no ale po jakimś czasie ta funkcja tego dyrektora sportowego no, jakoś mnie tak nie wciągnęła bardzo do końca, bo to też nie takie czasy jak teraz. Teraz to dyrektor sportowy ma tutaj telefon, całe centrum dowodzenia, przez słuchawki mówi, ty atakuj tego. A kiedyś ta rola dyrektora się ograniczała na tym, żebyś zawodników przywiózł na start, że jak będzie defekt, to żebyś im oponę i gumy wymienił, żebyś po mecie ich zawiózł do hotelu. No i tyle. I widziałeś na starcie i na mecie, także nie było takiego kontaktu z tymi zawodnikami. No i mówię, no fajne to jest, ale może spróbuję czegoś innego.
Zarządzanie wyścigiem, zarządzanie zespołem, trzeba mieć głowę na karku, ale kolarz zawodowy, kolarz profesjonalista bez głowy nie osiągnie sukcesu.
Zarządzanie. Tak, oczywiście. Ja na przykład miałem w swoim życiu taki moment, kiedy no, przeszedłem do zawodowego peletonu jako kolarz zwycięzca. Ja przechodząc do zawodowego peletonu jako amator wygrałem ponad 200 wyścigów, miałem medale Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich, miałem zwycięstwa w wielu, wielu wyścigach i trafiając do grupy zawodowej od razu trafiłem do takiej kolarskiej Ligi Mistrzów, bo był Francesco Moser, czyli to tak jakby, nie wiem, w piłce nożnej trafiło się do Barcelony czy do Realu Madryt, czyli jesteś top topów, no ale tam już jest ktoś, dla którego musisz jeździć, dla którego musisz pracować. Był Francesco Moser i ja z tej takiej pozycji tego kolarza, który walczył dla siebie, z tego zwycięzcy, musiałem przestawić się na kolarza, który potrafi pomóc. I szukałem swojej takiej najmocniejszej strony. I właśnie tą najmocniejszą stroną moja była jazda drużynowa, rozprowadzanie na finisz, na płaskim praktycznie, jak później jeszcze dołączył do mnie Leszek Piasecki, to nie odjechała nam żadna ucieczka. Każdą potrafiliśmy zorganizować, zlikwidować i tak doprowadziliśmy do tego, że my na takim rynku, na takim jak teraz jest ten Moment transferowy, no jak się sezon kończył, to mieliśmy co najmniej 10-15 drużyn, które nas chciały, bo ktoś, kto miał sprintera, potrzebował takich kolarzy, żeby tego sprintera doprowadzić do finiszu. Ktoś, kto walczył o klasyfikację generalną, potrzebował kolarzy, którzy potrafią utrzymać peleton, żeby nie odjechała żadna ucieczka. Także zbudowaliśmy sobie bardzo silną pozycję i no to jest tak, że nie zawsze musisz wygrywać, żebyś miał silną pozycję. To jest tak jak w piłce nożnej, nie każdy strzela bramkę, ale ten, kto podaje tą piłkę, tak samo jest ważny, czy w obronie też jest tak samo ważny, tak samo trudne, trudne.
Albo ten, kto w obronie w 90. minucie. A było to trudne? Przestawienie sobie w głowie, że nie jestem liderem, jestem troszkę w cieniu.
To było bardzo trudne. To było bardzo trudne, bo jednak jako ten zwycięzca zawsze stajesz na to podium, wszyscy są wokół ciebie, prawda, ale miałem to szczęście, że ścigałem się we Włoszech, a Włosi bardzo rozumieją kolarstwo. To nie tak jak u nas, że my tylko patrzymy, kto wygra, a nie widzą, tak jeszcze kibice teraz się uczą, ale nie widzieli tego, że ten, kto pracuje, to wkłada nie mniej siły, energii, jest bardzo potrzebny dla zespołu, że kolarstwo to jest sportem też zespołowym i że ta twoja osoba, wykonujesz to zadanie, jest bardzo, bardzo ważne. Także na pewno nie było to łatwe, to przestawianie się, ale no, tym samym no, zbudowałem sobie taką pozycję, że nie musiałem się martwić o pracę, miałem zawsze szacunek, miałem poszanowanie u kibiców, zawsze jak, nie wiem, do tej pory nawet jadę do Włoch, o Cesare, tam Gregario, tam <laughs> Giuseppe Saroniego, później jeździłem u Giuseppe Saroniego. Takie dwie legendy były we Włoszech, Francesco Moser i Giuseppe Saroni. Oni między sobą rywalizowali cały czas. Ja najpierw jeździłem u jednego, później u drugiego i śmiesznie, bo mieszkałem w takiej małej miejscowości Galeno w Toskanii i były dwa bary.
Pogodził ich pan trochę.
Jeden po jednej stronie ulicy, drugi po drugiej. I w jednej byli Moserianie, czyli ci, co kibicowali Moserowi, a po drugiej Saronianie, czyli co Saroniemu. No jak ja byłem u Mosera, no jak wracałem z wyścigu, to oni wszyscy mnie brali, o Cezary, chodź na kafe, co tam u Francesco, u tego, a powiedz, a to, a tamto. Ja tam przywoziłem koszulki jakieś, autografy Mosera i tak dalej. No a po 2 latach zmieniłem grupę i trafiłem do Saroniego. No to ci z baru Saroniego wszyscy całi szczęśliwi. Teraz my mamy Cezarego, on u nas jest, nie? Nie mówili Czesław, tylko Cezary na mnie. No i na pewno to było takie bardzo, bardzo fajne, a najlepiej jak ja sam wygrałem prolog na Tirreno Adriatico. Pokonałem tam wielu, wielu mistrzów. To było takie moje piękne zwycięstwo, bo jakbyś patrzył na listę wyników, to był Lang, a później było 9 zawodników, którzy zdobywali tytuł mistrza świata. Był Francesco Moser, Giuseppe Saroni, Bernard Hinault, Greg LeMond, Ras, Knetemann, czyli to był dla mnie taki wielki wynik. I to miasteczko, ta wioseczka tak się cieszyła, że dzwony w kościele Biły, <laughs> jak na rezurekcji biły, a jak wróciłem, to cały taki ryneczek w mieście był zastawiony, grande festa, wielkie święto, rzeźnik przygotował steki, wina i tak dalej, także że no po prostu cieszyli się, że mają tego kolarza, który tam u nich mieszka i tego Włosi bardzo przeżywali to i to były też takie czasy, kiedy do zawodowego peletonu nie trafiało dużo kolarzy.
Jak na rezurekcji.
Żebyś został zawodowym kolarzem, musiałeś mieć medal Mistrzostw Świata, Olimpiady. Tak coś, taka zamknięta to była troszkę struktura jak w Formule 1. Nie było tak wielkiej rotacji, było wielu, kilku mistrzów, każda drużyna miała swojego mistrza.
I rzadko kiedy te drzwi się uchylały.
Tak, tak, stąd te nazwiska takie Eddy Merckx, Felice Gimondi, prawda, to są Francesco Moser, Saronni, Battaglin, to są takie nazwiska, które bardzo pamiętamy, bo nie było takiej wielkiej rotacji.
Jest pan szczęśliwym człowiekiem?
Bardzo.
A z czego to wynika? Bo co ciągle widzę, co jest pan bardzo uśmiechnięty.
Mam piękną, mądrą żonę. <laughs> Mam piękną, mądrą żonę, Elżbietę.
Chyba też taki znak.
Wspólnie sobie żyjemy bardzo dobrze. Sobie znaleźliśmy nową pasję w życiu, ponieważ był taki moment, kiedy po skończonej karierze minęło prawie 30 lat, ja wszedłem w interesy, w ciężką pracę, w stres i tak dalej. Ja zawsze mówię, że tak do 50 to człowiek ma jakby taką gwarancję na życie, nie? Że tam wszystko jest okej, a po 50 idziesz do lekarza na ciśnienie, jakaś tam cukrzyca, jakieś, prawda, choroby takie przewlekłe.
I to też pana dotknęło?
Mnie dotknęły bardzo brzydkie choroby, bo dotknęła mnie choroba Meniera, czyli to jest ni stąd, ni zowąd mamy zawroty głowy. To jakbyśmy teraz wypili pół litra wódki i takie po prostu tracisz równowagę, wymiotujesz, no niesamowite, szaleje błędnik. Za dużo płynu jest, robi się naciśnienie, szum w uszach, nie rozumiesz, co ktoś do ciebie mówi.
I życie się wywraca, takie towarzyskie, nawet publiczne.
Życie się wywraca, wszystkie telefony, nie, wszystko, dopóki to było raz na rok, to okej. Raz na miesiąc też okej, ale jak raz w tygodniu i później codziennie, no to był taki moment, że jakby ktoś mi powiedział, nie wiem, będziesz w wózku inwalidzkim do końca życia, to bym powiedział, okej, chcę być w tym wózku, żeby mi to przeszło. A jak to się zaczęło leczyć, to doszła mi choroba, migotanie przedsionków. Dwa razy trafiłem do szpitala w takim stanie no, bardzo złym. Wrzody na żołądku, bolerioza i naprawdę cały zespół takich chorób, gdzie miałem dwa wyjścia. Albo pójść już tam w taką bardzo mocną medycynę, jakieś tam trepanacja czaszki, przecinania tamtego nerwu i tak dalej, i tak dalej. Albo, no tutaj chciałem podziękować swojej żonie Elżbiecie, która była bardzo taka otwarta na różne inne rzeczy i gdzieś tam w internecie znajomi mówili, że byli w Meksyku, jest taki instytut doktora Maxa Gersona, gdzie różnego rodzaju choroby takie przewlekłe, nieuleczalne można wyleczyć w taki sposób, że zmienia się dietę, zmienia się odżywianie. Ja to na to patrzyłem tak z dystansem, mówię, co tam jedzenie, głupoty jakieś.
Z dystansem najpierw.
No ona była uparta, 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 to w końcu kupiła bilet, zapakowała mnie do samolotu i wywiozła do tego Meksyku. Byłem zły na nią jak cholera, bo miałem pracę, w ogóle mówię, co my tutaj robimy?
Jest ten jakiś lekarz, jest coś, w ogóle sobie inaczej ten instytut wyobrażałem, bo to było drogie bardzo przedsięwzięcie, ale nic, na zdrowie się nie oszczędza.
Nie wyglądało na ekskluzywne, tak?
Nie, nie, nie. No i tam soki z marchwi, sałata, jakieś takie jedzenie. Mówię, kurczę, wszyscy tu tak samo jedzą. Jeden chory na nowotwór, drugi chory na to, na tamto, przy tym stole się, co my tu w ogóle robimy, co my tu leczymy? A oni mówią, słuchajcie, no, cała ta idea tego Maxa Gersona polegała na tym, żeby tak odżywiać nasz organizm, żeby wzmocnić układ immunologiczny. Czyli co, odstawić wszystkie produkty, te, które obciążają nasz organizm, a szczególnie produkty pochodzenia zwierzęcego, mleko, wszystkie produkty mleczne, mięso i tak dalej. Odstawiamy, a dajemy wam w zamian za to już takie łatwo przyswajalne przez organizm, przez wasze komórki produkty, czyli owoce, warzywa, soki, gdzie organizm sobie oczyści wasz organizm i zbuduje silny układ immunologiczny. To jest jakbyś miał armię, która nie ma amunicji, nie jest nieuzbrojona, to po prostu odżywiając ją w ten sposób uzbrajasz ją i ona sobie pokonuje wtedy komórki nowotworowe, jakieś wirusy, inne rzeczy.
Mhm.
Ja tak
Ile panu zajęło tak dojście znowu do wysokiej formy?
Więc zajęło mi to, już tam będąc w tym Meksyku, po 2 tygodniach, już po 10 dniach przestało mi się kręcić w głowie, to już był sukces wielki. Serce zaczęło wracać do normy, mogłem, jak mnie to serce, na przykład no miałem to migotanie przedsionków, zrobiłem 2 schodki, już musiałem wstawać jak stary dziadek.
Mhm.
Więc wróciło wszystko do normy, przestałem mieć szumy w uszach, jakieś tam zawroty głowy, inne rzeczy. No i kurczę, zobaczyłem, że to faktycznie działa. Po 3 tygodniach też poprawił się metabolizm, rzuciłem niepotrzebne kilogramy i tak dalej. No i ten doktor mówi, no to teraz kontynuuj to ileś tam czasu, jak tego, to zobaczę, że to już będzie super. I faktycznie już jest 8 lat minęło, już jesteśmy weganami razem, bo żona mi towarzyszy.
To jest chyba ważne, że razem, bo gdyby był pan tylko sam, a żona nie, to chyba trudno byłoby w domu.
Tak. Żona jest pasjonatką, bo jak wróciliśmy do Polski, no to namawiała mnie, a pokażmy to naszym przyjaciołom, pokażmy to naszej rodzinie. Ona jest takim duszkiem, który się chce ze wszystkimi dzielić. No i mamy tam na Kaszubach taki dom, w którym ja się urodziłem, taki dworek. Wyremontowałem ten dworek. No i mówi, no dobra, to zrobimy tutaj taki ośrodek Ekofolwark, gdzie będziemy, tym bardziej, że mamy gospodarstwo ekologiczne, duże gospodarstwo ekologiczne, bo już poszliśmy w tym kierunku. No i zapraszamy do tego najpierw przyjaciół, znajomych. Widzimy, że ludzie przyjeżdżają, bardzo chętnie są zadowoleni, bo tam rzucają niepotrzebne kilogramy, pozbywają się nadciśnienia, jakieś tam problemy z cukrem i tak dalej. To wszystko fajnie zaczyna funkcjonować. No i robimy takie turnusy, żona tam połknęła tego bakcyla, skończyła studia dietetyczne, bardzo się wciągnęła w to. Oczywiście mamy lekarzy, mamy ludzi, którzy nam pomagają, no ale tu ja mówię, fakty zawsze mówią za siebie, ja tak nie wierzyłem temu, prawda? Jak jechałem tam do tego Meksyku, zrobiłem sobie badania lekarskie, mówię, dobra, Zobaczymy, jak wrócę, co tam będzie.
Co pokażą?
Jak wyjechałem, to tak wysoki, jak wyjeżdżałem, wysoki cholesterol, trójglicerydy, inne rzeczy. Po przyjeździe, kurczę, mam wyniki, ja miał 20 lat, wszystko dobrze, no ale dobra, ja mówię, dobra, nie jem tego mięsa, tylko te warzywa, ale skąd siła? Jak byłem zawodnikiem, to mówili zawsze dużo mięsa, dużo nabiału, bo to mięśnie się budują i tak dalej, białka.
Co dalej, tak?
No i mówię, dobra, wsiądę na rower, zobaczę, czy w ogóle będę mógł jechać na tym rowerze.
Czy będzie para?
<laughs> Ale to od razu jak wróciłem z tego Meksyku, miałem cykloergometr taki w domu, wsiadłem, jadę, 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 jadę. Kurczę, nie mogę się zmęczyć. Mówię do żony, coś się dzieje. <laughs> Mówię, no para taka, moc wielka. No i cieszę się bardzo, bo już teraz od, można powiedzieć, 3-4 lat naprawdę dużo jeżdżę na rowerze. Cieszę się, jakbym był dzieciakiem. Teraz dzisiaj wracamy z tej Bukowiny. Codziennie tam przejeżdżałem 3 godziny na rowerze, te wszystkie ścianki Harnasia, Gliczarowy objeździłem sobie. No po prostu mnie to zaczęło bawić.
Przed Meksykiem to nie byłoby szans na to.
Mnie to zaczęło bawić. Nie, gdzie tam w ogóle zero szans, w ogóle nie chciało mi się żyć, no w ogóle by nie było takiej mowy. No i mówię, i cieszę się bardzo, że mam taką partnerkę jak moja żona Ela, która potrafi się dzielić z tym, co tam żeśmy, czego się nauczyli, czegośmy się dowiedzieli. No i będziemy na pewno cały czas rozwijali ten ekofolwark, bo to jest fajnie. Fajnie jest móc się dzielić radością, dać dobrą energię innym. Ja patrząc nawet na swoim przykładzie jako zawodnik, to nigdy nie startowałem dla samego siebie, szczególnie na przykład te Igrzyska Olimpijskie, rok 80. w Polsce przemiany, prawda, Solidarność. To już nie była tylko walka taka sportowa, ale też takie polityczne pokazanie, że my Polacy jesteśmy, prawda, też silni. Kozakiewicz, gest Kozakiewicza, prawda. Ja jechałem w ucieczce z dwoma Rosjanami, czyli to w obrazku telewizyjnym tak wyglądało. Dwie czerwone koszulki, jedna biało-czerwona. I jedziemy, uciekamy 140 kilometrów w ucieczce. Przewaga tam nad tym peletonem 3-4 minuty. No i teraz były takie momenty, kiedy już miałem wszystkiego dość, ale mówię, kurczę, jak ja tutaj zostanę i ci Ruscy dwaj pojadą, no to ci kibice mnie w ogóle <laughs> wyśmieją. No i to mi dawało taką dodatkową siłę. A oni cały czas chcieli odjechać dwójkę, bo to był dla nich bardzo ważny wyścig. Tam był Breżniew na trybunach, całe biuro polityczne, to przecież te czasy komunizmu. No ale no to mi dawało taką dużą siłę, że nie jadę tylko dla siebie, ale też dla swoich rodaków, którzy mi tam kibicują. Uciekł mi jeden Rosjanin, Suchoreszczenko, ale z drugim tak się spiąłem na finiszu, że wygrałem o tyle i ta biało-czerwona koszulka wyprzedziła tą czerwoną na mecie i to naprawdę do tej pory, jak spotykam z tych starszych kibiców, którzy to widzieli, to bardzo mi dziękuję, że to były dla nich niesamowite przeżycia i niesamowite chwile.
O centymetry.
To dawanie radości. Podobnie jest przy organizacji Tour de Pologne.
Proszę zwrócić uwagę, my w ciągu 7 dni na dystansie tam około 1200 km przejeżdżamy prawie 500 miejscowości w całym kraju i Tour de Pologne gromadzi widownię ponad 3 miliony ludzi. Starty, mety, premie wzdłuż całej trasy wyścigu. No i to jest tak dobra radość, którą niesie ten peleton, prawda? Czyli robienie dla ludzi czegoś takiego pozytywnego, tej radości i tak dalej. No i to samo jest z tym ekofolwarkiem. Ja tutaj wspieram żonę bardzo, ale cieszymy się, że przyjeżdża grupa, nie wiem, 16 osób, są małe grupki. Każdy ma, ten ma problem taki, ten ma inny, ten ma inny. Na początku tak podchodzą nieufnie, jak ja w tym Meksyku, co to za jedzenie, co to, co za tamto. Ale po 5-6 dniach zmienia się wszystko i zaczynają być tak szczęśliwi, a jak już wyjeżdżają, to się robi taka wielka społeczność, wielka rodzina, żona tam z nimi ciągle się dzieli tym, <laughs> co u kogo, co słychać, jak słychać. Także no mówię, cieszę się bardzo, że możemy dawać z siebie coś innym i to jest chyba taka radość największa, tak jak powiedziałem, Paweł II, prawda, że dzielenie się z kimś drugim jest chyba lepsze niż branie samemu sobie.
A miał pan kryzysy w tym sposobie żywienia, czy to, że się poprawiło, było takim bodźcem, że nie było chęci, a sięgnę sobie jakiś karkóweczka z grilla na przykład?
Tak. Nie było. <laughs> Nie, nie było chęci, nie było chęci. Dlaczego? Dlatego, że w naszym organizmie mamy dużo, bardzo, bardzo bogatą florę bakteryjną, nie? Tutaj już nie chcę wchodzić w szczegóły, ale mamy bardzo dużo dobrych bakterii. I te dobre bakterie, jak zmieniamy sposób odżywiania się, to dajemy im błonnik, to jest ich tam taka pożywka, że one sobie w tych jelitach się rozmnażają, tam są i tak dalej. A jak te dobre bakterie, im jest ich więcej, to wypychają te niedobre bakterie, jakieś tam salmonelle, inne rzeczy, wypychają, wyrzucają. I to te bakterie właśnie poprzez nerw dają impuls do mózgu, co my chcemy jeść. Jak mamy dobre bakterie, to one mówią, nie, my nie chcemy tam golonki, nie chcemy tego, my chcemy, nie wiem, fajną sałatę z pomidorem, a chcemy to czy tamto. A jakbyśmy mieli te złe, to one mówią, dawaj golonkę, <laughs> dawaj to, dawaj tamto, bo my potrzebujemy tutaj szamkę taką inną trochę, nie? Trochę piwa jeszcze na to i będzie super. Także odrzuciłem alkohol, tam jakaś lampka symboliczna, szczególnie jak są te okresy takie dwutygodniowe, tak jak robimy te turnusy, jak jest oczyszczanie, to jest zero alkoholu.
Alkohol też pan całkowicie odrzucił?
A tak później w takiej przerwie i tak dalej, to tam sobie lampkę wina czy szampana można wypić, ale generalnie w ogóle mi alkohol nie ciągnął, bo tak jak powiedziałem, bardzo intensywnie jeżdżę na rowerze i mi szkoda, <laughs> jako zawodnicy, tak nam mówiono, tak nas uczono trenerzy, że jak trenujesz i wypijesz nawet lampkę wina, to tak jakbyś stracił 2 tygodnie treningu. Gdzieś mi to zostało z tyłu w głowie, jak mam to wino pić, mówię, szkoda, kurczę, taką dobrą nogę mam, nie będę psuł sobie formy.
Zmiana żywienia, pana ulubiony obiad, lunch, jak teraz wygląda?
Jak wygląda? No, żona gotuje fantastycznie, gotuje z takiej książki Jadłonomia. Jadłonomia. Jest tyle produktów ekologicznych, że nie chce mi się tutaj, ale białko skąd bierzemy? Z wszystkich strączkowych nasion, tak jak dzieciorka, fasola, groch, bób i tak dalej, to mamy tego full. Ziemniaki gotowane są również bardzo dobre. Są te soki wyciskane z marchwi, które można, nawet często się tak mówi o tym, że to jakby taka druga krew, tam praktycznie wszystkie są witaminy, minerały, wiele fajnych rzeczy, które są potrzebne naszemu organizmowi, które on sobie przyswaja. No i to, co jemy, jak się odżywiamy, to ja później właśnie wsiadając na rower robię test. <laughs> Zjem to czy tamto, prawda? I mówię, kurczę, no faktycznie jest bardzo dobrze. I tutaj żona naprawdę jest mistrzynią, jeżeli chodzi o przygotowanie tych posiłków i pilnowanie tego, żeby ta dieta była taka no, pełno wystarczalna, żeby było białka, tak, żeby wszystko było.
I nie była też nudna. Zawodowy kolarz weganin, to jest możliwe? Już jest?
Jest. Jest nawet w grupie CCC, polskiej grupie Dariusza Miłka. Rozmawiałem ostatnio z Piotrem Wadeckim. Też jest kolarz, bardzo dobry kolarz. Uciekło mi teraz nazwisko, Niemiec, który jest całkowitym weganinem.
Czyli wszystko się da, trzeba tylko chcieć, no i dobrze to skomponować.
Ależ oczywiście jest taki zawodnik Rich Roll, napisał książkę Ukryta siła, czy Ukryta moc, jakoś tak. I okazuje się, że to jest facet, który w wieku tam około 40 lat, adwokat, ponad 20 kilo nadwagi, problemy to samo i z sercem, i ze wszystkim. Zmienił swoją dietę, został całkowitym weganinem i okazuje się, że to jest najbardziej wytrzymały człowiek na świecie. Wszystkie te Ironmany, ale takie tam w Haiti i tak dalej, nie wiem, aż 200 kilometrów biegu, ileś tego 500 roweru czy coś, pod rząd przejechał, jedząc tylko i odżywiając się tylko produktami pochodzenia roślinnego.
Czesław Lang, dyrektor Tour de Pologne, człowiek zdrowy, człowiek szczęśliwy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.